Dzień dobry wszystkim, witam Was z Nowodari na przedmieściach Konstanca. Za mną szum Morza Czarnego, fale. Jestem na plaży, zaczyna trochę kropić malutki deszczyk. Mam nadzieję, że nie będzie mi przeszkadzał w nagrywaniu dzisiejszego odcinka. A dzisiaj jest jaki dzień? Jest 4 maja. Z czym Wam się kojarzy ta data? Z czym Wam się kojarzy? 4 maja 2004 roku Polska weszła do Unii Europejskiej. Tak, dokładnie 19 lat temu. I w związku z tym wydarzeniem chciałem nagrać dzisiejszy film. Także serdecznie Was zapraszam. Tak sobie myślałem, żeby dzisiaj nagrać ten film, no bo wiadomo, jest to taka szczególna data, 4 maja i w związku z tym, że jest rocznica 19, ponieważ Polska wstąpiła do Unii Europejskiej, miałem nawet i mam tutaj przed sobą przygotowany artykuł z money.pl. Jest on zatytułowany 19 lat temu Polska weszła do Unii Europejskiej, oto bilans członkostwa. Ten artykuł, no zostawię gdzieś Wam link pod nim i muszę powiedzieć, że jest bardzo długi, nie chce mi się go czytać. Myślę, że nie ma jakiegoś większego znaczenia, co tam jest też napisane. Ja bym chciał tylko jedną <laughs> rzecz przytoczyć z tego, co tutaj jest w tym artykule, ponieważ może to też będzie gdzieś taka informacja ciekawa, kto jeszcze wtedy wszedł z nami do tej Unii Europejskiej. I były takie kraje jak Węgry, Słowacja, Słowenia, Czechy, Estonia, Litwa, Łotwa, Cypr, Malta. Wtedy te kraje razem z Polską wstąpiły do Unii Europejskiej. I co? Czy wyszło nam to na dobre, czy też nie? O tym będziemy dyskutować w dzisiejszym filmie. Ja powiem w ten sposób. W 2004 roku, no to byłem jeszcze naprawdę młodszy. <laughs> Nie chcę mówić, że byłem młody, bo staro się jeszcze nie czuję, ale byłem dużo młodszy, już byłem osobą dorosłą, pracującą i wtedy bardzo dużo się gdzieś tam spodziewałem po tej Unii Europejskiej i myślałem, że będzie to gdzieś duża szansa dla nas, dla Polaków. Powiem otwarcie, nawet sam byłem na tym referendum i głosowałem za tym, żeby wejść do Unii Europejskiej. Tak, ale wiecie co? Możecie teraz pisać różne komentarze, pisać cokolwiek, nawet negatywnego na mój temat. Człowiek się zmienia, człowiek się zmienia pod wpływem lat, zmienia swoje poglądy. Ja kiedyś nie byłem taki, jak jestem teraz, nie byłem takim nacjonalistą, byłem gdzieś bardziej w drugą stronę, ale dopiero życie mnie nauczyło i praktyka, jak to wszystko wygląda i zmieniłem swoje poglądy, zmieniłem swoje postrzeganie. Nie wstydzę się tego też powiedzieć i przyznać się, że coś, co robiłem kiedyś w przeszłości, było błędem. I myśląc właśnie o tej Unii Europejskiej, jak weszliśmy w 2004 roku, Cieszyłem się. Cieszyłem się z tego względu, ponieważ myślałem, że jest to szansa dla nas na jakąś lepszą pracę, na jakieś dofinansowania, różnego rodzaju inwestycje faktycznie w Polsce, bo tak się nam mówiło, takie nam się obiecało rzeczy i z tym nas się oswajało, że tak będzie wyglądała nasza świetlana przyszłość w Unii Europejskiej. I początkowo tak myślałem. Żyłem w tak zwanych złudnych nadziejach, tak? Złudnych nadziejach. Tak samo można powiedzieć, że złudne nadzieje można mieć oglądając filmy dla dorosłych, filmy porno, <laughs> że można pomyśleć, że tak mocno się kochają, że wezmą ze sobą ślub na końcu. Jednak te filmy kończą się zwykle inaczej, nikt nie bierze ślubu i tak samo jest z Unią Europejską. Ja żyłem w takich złudnych nadziejach, jak z filmami dla dorosłych. Po prostu gdzieś byłem zaślepiony tą całą perspektywą, jaka była nam obiecana przez polskojęzycznych polityków. Ja jeszcze wtedy nawet nie używałem takiego stwierdzenia polskojęzyczny rząd, polskojęzyczni politycy. Całkiem innym byłem człowiekiem, tak? Nie miałem tego doświadczenia takiego. Nikt mi tego też tak nie wpoił, nie powiedział. Wyrobiłem sobie to sam wszystko z czasem, jakiś tak zwany światopogląd. Dopiero jak zobaczyłem, kim są ci ludzie, co oni reprezentują, kim są dla Polski, to wtedy do mnie dotarły pewne rzeczy, dotarło do mnie to wszystko i od jakiegoś czasu, wiele lat po tym właściwie jak weszliśmy do tej Unii Europejskiej, no to zmieniłem się jako człowiek, zmieniłem radykalnie swoje poglądy. No tak jest, tak jest. Ja powiem w ten sposób, lepiej późno niż wcale. To, że ja nieraz do was też powtarzam, żeby przekonywać innych i nigdy nie jest za późno do tego, żeby nieść jakieś przesłanie właśnie związane z tym, co się dzieje w ówczesnym świecie, żeby przekonywać ludzi do tego, jaka jest nasza rzeczywistość, która nas otacza. I wtedy muszę wam powiedzieć, że ja w to zawsze wierzę, w taki przekaz, że jeżeli kogoś zmienicie, nawet jedną osobę, to będzie wielki sukces, tak? Wielki sukces. Nigdy nie jest za późno też na taką zmianę. Uważam, że człowiek może się zmienić w każdym momencie. Nie ma znaczenia wiek, nie ma znaczenia po prostu płeć i inne po prostu tego typu rzeczy. Ale zaczyna padać taki wiosenny deszczyk. No i co ja mam zrobić? Będę musiał gdzieś pójść pod jakiś daszek, żeby dalej nagrywać ten film. No i co? I muszę wam powiedzieć tak, zobaczcie, tam grają w siatkówkę na plaży. Coś wspaniałego. Dobra, schowam się pod daszkiem i będę kontynuował dalej. Wychodzę z tej plaży, popatrzcie się. I tutaj jest wieża. Dlaczego by się nie schować na wieży? Na wieży człowiek uwierzy. Także idę tam na górę i będę sobie nagrywał pod daszkiem, żeby było Sucho, żeby Rafałkowi nie padało. Także jeszcze parę schodków, hop, hop, hop i jesteśmy na górze. Taki widok właśnie z tej wieży. Czy ktoś z Was uwierzy? Także dalej kontynuuję z tego miejsca. Kurczę, tam muszę akurat gdzieś jakąś szlifierką piłować. Może długo to nie będzie trwało, albo nie będzie jakoś zagłuszać. Chciałem Wam powiedzieć jeszcze odnośnie tej Unii Europejskiej, że tak jak mówię, na początku się spodziewałem wszystkiego dobrego, a później z czasem, jak się zmieniły gdzieś też moje poglądy, zobaczyłem też, co się dzieje, jeśli chodzi o Unię Europejską, jakie prawa są uznawane, jakie abstrakcje, że tam jakieś warzywo, jak na przykład marchewka, uznali to za owoc i tak dalej. Także okej, powiedzmy, że to są gdzieś może pierdoły, ale później jak zobaczyłem, że jest zabijana gdzieś taka tożsamość narodowa właśnie przez Unię Europejską, że są tępione wręcz, bym powiedział, państwa narodowe, to do mnie to gdzieś dotarło, że ta Unia Europejska wcale nie jest taka dobra. Do mnie dotarło, że wszystko to, co się dzieje właśnie jest obradowane w tym całym Parlamencie Europejskim. To są tacy sami politycy jak i u nas, którzy szukają tylko interesu dla siebie albo dla swoich krajów, tak jak Niemcy, które są głównodowodzącym, jeśli chodzi o Unię Europejską, i oni prowadzą prym, jeśli chodzi o ten cały sojusz. Wiecie co? Idę stąd, bo mnie zaczyna denerwować, jak tam piłują. No zobaczcie, tutaj budują, tu będzie jakieś piwo lane. O, jaki sprzęcior. Co tutaj się dzieje? Takie powstają różne obiekty na plaży w Konstanca. Jeszcze właściwie sezon się tak... Ups, kopłem jakiegoś kubka. Jeszcze się sezon nie rozpoczął. Zobaczcie, jak tam grają w siatkówkę, proszę bardzo. Młodzieży rumuńska. Widok na morze. I skończyłem mówić o tej tożsamości narodowej, że została tak po kolei trochę zabijana. Pamiętacie też te wielkie ekscesy z wielką migracją ludzi z Azji, jak to wszystko się działo, jak były różne tak zwane zamachy, bo nie można używać ataki ter, słowa na ter jest takie niepożądane na YouTubie. Wtedy co się działo, ilu było właśnie tych rodzaju wybuchów, ludzie wybuchali w metrach i tak dalej. Były takie ciężarówki, które rozjeżdżały ludzi. Różne rzeczy się działy straszne. Nagle to zamilkło, tak? Nagle to zamilkło. Moim zdaniem to było gdzieś wszystko sterowane przez polityków może, no, przez ludzi, którzy taki los nam chcieli zgotować, tak. A Unia Europejska chciała nam wciskać taką migrację, wciskać do Polski.
Polska wtedy się nie zgodziła, Kaczyński nie chciał, a teraz sami przyjęli kilka milionów Ukraińców. Także no nie wiem, jest to wszystko dla mnie abstrakcja. Dużo rzeczy się właśnie źle działo, dzieje się do tej pory. Unia Europejska jest takim nowotworem, bym powiedział, który nie jest dobry dla Polski, tak? Dla Rumunii też. Dla Rumunii też. Ja bym powiedział, nie wiem, czy jest dobra w ogóle Unia Europejska dla jakiegokolwiek kraju. Zawsze gdzieś to mówiłem, bo podkreślałem, żebym sobie życzył, żeby Unia Europejska się rozwiązała, żeby upadła. I myślę, że to jest kwestia czasu, że to musi kiedyś nastąpić, prędzej czy później, ponieważ widzę też, jak te wszystkie kraje funkcjonują razem, co chwilę są jakieś problemy, co chwilę jeden na drugiego coś. Także to musi się skończyć tak zwaną klęską. Ktoś mi może zarzucić jeszcze taki fakt, że co ty chcesz od Unii Europejskiej, ponieważ dostaniemy dofinansowania i tak dalej. Ja bym powiedział w ten sposób, że wcale to nie jest takie oczywiste i że Polska bardzo dużo wpłaca też tych pieniędzy, jeśli chodzi o Unię Europejską, i wcale to nie wychodzi tak, jak wszyscy myślą, bo powstają jakieś nowe drogi, powstają jakieś nowe <laughs> budynki czy coś takiego i później jest piękna tabliczka z logiem Unii Europejskiej, że to zostało wykonane z funduszu unijnego. Polska naprawdę bardzo dużo wpłaca tych pieniędzy i to nie jest relatywnie tak, żebyśmy mieli nie wiadomo jaki zysk. O tym mogą się wypowiadać ekonomiści, jakie to są też kwoty. Ja nie jestem jakimś ekspertem, ale po prostu słyszałem wiele takich wypowiedzi ludzi mądrzejszych ode mnie w tej kwestii i zgadzam się z nimi. Po prostu myślę, że chyba lepiej wiedzą, chyba lepiej pewne rzeczy, pewne fakty też sprawdzili. Jeszcze można mówić o tych absurdach Unii Europejskiej, to jak teraz obradują o zakazie samochodów spalinowych, że mają być tylko samochody elektryczne. Widzicie, to jest tylko taki jeden z przykładów. Ostatnio robiłem też film, w którym opowiadałem o tym, że chcą też zmienić lotnictwo, że mają być właśnie paliwa takie ekologiczne, jakieś syntetyczne dla samolotów, że to ma wszystko rosnąć stopniowo, odpowiednio w pewnych latach, że do 2050 roku mają być w 70% te paliwa zmienione dla samolotów. I to wszystko będzie drogie, tak? Mówi się o tej emisji dwutlenku węgla, żeby właśnie zamykać elektrownie węglowe. Unia Europejska serwuje nam wiele jakichś rozwiązań, ale takich nieprzemyślanych. Ja myślę, że ci ludzie, którzy tam są, są kompletnie odrealnieni od rzeczywistości. Ja jestem przekonany, że oni mają jakieś relacje z różnymi korporacjami, tak samo jak i polskojęzyczni politycy, i wykonują gdzieś ich polecenia, robią po prostu biznesy.
biznesy kosztem obywateli Unii Europejskiej. Nie tylko Polski, wszystkich krajów, które należą właśnie do tej wspólnoty. I ustanawiają takie chore przepisy, jakieś chore prawa, które mają być, jak to powtarzałem, dla naszego dobra. Tak? I czy one są faktycznie takie dobre? Czy to nam wyjdzie na korzyść? Możecie się tylko domyślać, tak? Bo widzicie, do czego to wszystko zmierza. Myślą też nad jakąś wspólną cyfrową walutą, która miałaby zastąpić też euro. Różne rzeczy, różne takie chore wizje przychodzą tym parlamentarzystom w Unii Europejskiej do głowy. No i my musimy się z tym zmierzać, tak? Wszystkie też gdzieś prawa, które są ustanawiane na tle Unii Europejskiej, mówią o tym i właściwie tak traktują te państwa narodowe, jakim można jeszcze uznać, że jest Polska, że nasze prawa mają nie być ważne, tak? Że ma się liczyć to, co jest ustanowione właśnie przez Unię Europejską. I wiele było gdzieś tam właśnie przykładów różnych afer z tym związanych. I się mówiło o tym, że powinniśmy słuchać Unii Europejskiej, że u nas nie ma praworządności i takie tam. Okej, ja rozumiem też, że PiS tak jak rządzi od wielu lat, tyle złego też co narobili, natworzyli różnych pseudoustaw, pseudopraw, rozporządzeń i tak dalej. To wszystko oczywiście też jest racja i ma to wielkie znaczenie, ale generalnie Unia za bardzo miesza się w to, co się dzieje przynajmniej u nas w Polsce, tak? Mówmy na razie o naszym kraju, nie rozliczajmy teraz wszystkich. Za bardzo chcą ingerować w to, co u nas się dzieje. I to mi się nie podoba, tak? Ja się cieszę, że udało mi się zmienić gdzieś to moje myślenie, te moje poglądy. I tak jak mówię, nie wstydzę się tego. Mówię o tym otwarcie i nie udaję nikogo innego, tak? Bo najgorzej jest okłamywać, najgorzej jest po prostu tak podjudzać, czy też mówić i jakim to się jest super, że zawsze się tak myślało. Właśnie nie, ja przyznaję się do tego, że byłem inny, że byłem zaślepiony i że moje myślenie się zmieniło z czasem. Musiałem po prostu do tego wszystkiego dojrzeć, żeby pewne rzeczy odróżnić, pewne rzeczy sobie przetrawić w mojej głowie, w moich myślach i żeby myśleć teraz tak, jak myślę, a myślę właśnie, że Unia Europejska jest zła. Czy Unia Europejska mogłaby być lepsza, lepszym tworem? Oczywiście, żeby mogła być. Oczywiście, jeżeli po prostu nie byłaby zabijana ta tożsamość narodowa państw członkowskich. Ktoś kiedyś powiedział, a jakbyśmy nie byli w Unii Europejskiej, to jakbyś podróżował. To są dwie różne inne rzeczy. Strefa Schengen nie Obliguje nas do tego, żebyśmy pozostali w Unii Europejskiej. Dokładnie tak, strefa Schengen. Ja tutaj, mieszkając w Rumunii, jak przejeżdżam przez Rumunię, staję na granicy rumuńsko-węgierskiej, to muszę pokazać czy też dowód osobisty, czy paszport, co kto woli, żeby przekroczyć granicę. Tak samo z Bułgarią, ponieważ Rumunia nie jest w tej strefie Schengen. Już nie pomijajmy, jakie to są powody i tak dalej. I to nie świadczy o tym właśnie, że trzeba być w Unii Europejskiej, bo Rumunia jest w tej Unii Europejskiej, ale nie jest w tej strefie Schengen, tak? Także to są dwie kompletnie inne rzeczy, ludzie tego nie odróżniają, ludzie to wszystko mylą, no i myślą tak jak myślą, bo nie interesują się tym, nie interesują się nawet podstawowymi rzeczami, tak? Żeby takie coś odróżnić, żeby być świadomym tego, że tak właśnie jest, tak? Także dla nich strefa Schengen to jest <laughs> cała Unia Europejska i tylko nad tym się skupiają, a nie myślą po prostu o plusach i minusach bycia w tej Unii Europejskiej. Nie myślą. Dla mnie jest jak na razie więcej minusów niż jakichkolwiek plusów. No i to właściwie chyba tyle, co wam chciałem powiedzieć w dniu dzisiejszym, w tym odcinku. Idę jeszcze tam w pobliżu morza, bo żeby mi nie złapała muzyka w tle, która idzie tam z tyłu. No i chciałem kończyć pomału ten odcinek. Możecie napisać jakieś komentarze, co wy uważacie, czy to dobrze, że Polska jest w Unii Europejskiej. <laughs> Chciałoby się zaśmiać, parsknąć śmiechem jak koń. Jak koń. Większość z was, ja wiem, jak się wypowie, jaka może być wasza merytoryka wypowiedzi, mogę się tylko domyślać. Ale wiecie, jak to jest. Zawsze miło poczytać komentarze, nawet te durne, jak się pojawią, a pojawiają się. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Za mną Morze Czarne. Ostatnie chwile w Nowodari na przedmieściach Konstanca. Tak jak mówię, pamiętajcie o komentarzach, subskrybujcie ten kanał, dajcie oczywiście łapki w górę, możecie udostępnić też ten film. No i życzę każdemu miłego dnia, wieczoru, kiedykolwiek będziecie oglądali dzisiejszy odcinek. No i co, chciałoby się rzec, Unia Europejska musi być zniszczona, jak mawiał Korwin-Mikke. <laughs> Przynajmniej w tym wypadku się z nim zgadzam. Także już nie przedłużam. No i jeszcze ostatni rzut okiem na mnie i morze, które mam w tle. I żegnam się definitywnie. Do zobaczenia. Pa, pa.